Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w murach Politechniki Koszalińskiej przy okazji kolejnego 14. Festiwalu Nauki. Pokazujemy nasze laboratoria, pokazujemy, co robimy, pokazujemy, jak robimy, pokazujemy nasz sprzęt, zapraszamy na wykłady, zapraszamy na zajęcia interaktywne. To wszystko, co Politechnika oferuje, jest dzisiaj dostępne. I energia uzyskiwana z tego rozpadu to jest mniej więcej na skali energii ten odcinek, zaznaczony tą czerwoną strzałką.
Najczęstsze pytania dotyczą oczywiście kierunków kształcenia. Młodzież jest również bardzo zainteresowana pomocą materialną, jaką mamy, czyli wszelkiego rodzaju stypendia i domy akademickie oraz miejsca, w których można w Koszalinie zrelaksować się i pobawić.
Uczelnia, no na mnie zrobiła naprawdę wysokie wrażenie.
Co roku przychodzimy, co roku oglądamy coś innego i są zafascynowane tym, co w nauce piszczy.
Zarówno wykłady, jak i pokazy. Jeśli chodzi o ciekawsze pokazy, mogą Państwo tutaj porobić sobie eksperymenty ze światłem, zobaczyć, jak działają systemy alarmowe. Można zobaczyć, na czym polega sztuka zapamiętywania. Będzie troszkę warsztatów robotyki.
Pokaz dotyczy drukarki 3D. Jest to drukarka zakupiona przez Politechnikę Koszalińską, a reakcje są zazwyczaj, tutaj jest duże zaskoczenie, ponieważ dzieci, widząc element, który został wydrukowany w drukarce, który mogą wziąć w rękę, który nie jest kartka z wydrukowanym tuszem, tylko jest to element, są naprawdę bardzo zaskoczone i generalnie zadowolone.